Pojechałem do Anglii na mecz, a jak wiadomo, jedzenie w Anglii wygląda tak. Pokażę Wam, co jadłem i odpowiem na często zadawane pytanie, jak radzić sobie z dietą na wyjazdach.
Czekam na Uberka, później autobus do Berlina, samolot do Manchesteru. Czyli już jestem prawie na miejscu. Takie sobie wegańskie kanapeczki kupiłem z niby kurczakiem i soczek. Razem 450 kilokalorii z 20 gramów białka. No jest ok, nie jest to rozwiązanie idealne, ale na ten moment jest to dla mnie rozwiązanie optymalne. Dzisiaj będę też trenował, więc trochę węglowodanów się przyda. Wziąłem soczek, a nie wodę, chociaż to jest sam cukier, ale wodę mieli tylko 1,5 litrową albo 2-litrową, a zaraz muszę to wypić. Także na pewno można było wybrać lepiej, ale na małego głoda i pierwszy posiłek jest ok. Gdzie ja jestem tutaj? To jest Majorka? Jestem na miejscu, ale mi się pogoda trafiła. Podobno tutaj non-stop leje, a dzisiaj jest słońce i jutro też ma być słońce. Zajebiście.
Wyjazdy są różne, czasem na dzień, czasem co jakiś czas na tydzień, a czasami to kwestia pracy i jesteśmy w rozjazdach cały czas. I to głównie od celu sylwetkowego i długości wyjazdu będą zależały nasze postanowienia żywieniowe.
To jest moje dzieciństwo. Trochę w innym wydaniu, ale tego się najadłem za dzieciaka. Cornflakes z cukrem. Słynny digestive. Na lepsze trawienie ciasta.
Jeżeli jedziesz na wakacje i nie chcesz myśleć o diecie, to inna sprawa. Ja nagrywam to raczej dla kogoś, kto często wyrusza w trasę, a komponowanie diety w innych warunkach z innych produktów może być skomplikowane.
Patrzcie, co tu mamy. Mountain Dew i to bez cukru. U nas jest wycofany i to prawdopodobnie, chociaż nie wiem, czy teraz się nie pomylę, przez jedną z substancji, która jest w nim zawarta. Mi to się wydaje, że oni zrobili Brexit, bo już mieli dość pierdolenia z tym plastikiem.
Jedząc w trasie musimy zwrócić uwagę na dwie kwestie. Aktywność fizyczną oraz dietę.
Byliśmy w Nowym Jorku w Five Guys i zakochałem się w ich maksymalnie przetworzonym burgerze oraz frytkach. Bomby kaloryczne. No niestety dzisiaj nie wejdę, ale jakbym był z Karoliną, to pewnie byśmy odwiedzili. Sprawdźmy, czy smakuje tak jak kiedyś. Dobra, zobaczcie, odkręciłem nakrętkę. Jak widzicie, mam tu kuchnię, więc stwierdziłem, że dzisiaj zrobię taki dzień, żeby pokazać wam, jak jeść radząc sobie samemu, nie w restauracjach. Myślałem na początku, że pójdę zjeść gdzieś do restauracji, ale stwierdziłem właśnie, że to będzie dobry pomysł. Zrobimy tak od A do Z, jak żywię się w podróży na własną rękę. A jutro mam śniadanie hotelowe, pójdę sobie do restauracji, zjem coś na szybko, zrobię tak, żeby nic nie przygotowywać samemu. To jest moje jedzenie już dzisiaj do końca dnia i prawdopodobnie jeszcze na jutro mi starczy, także Zobaczmy. Ryż, to jest ryż Bena, u nas bardzo drogi, tutaj nie aż taki drogi. Jest bardzo smaczny i jest to ryż do mikrofali, więc można go zrobić w 2 minuty. Kura, edamame, papryczka, mozzarella light jeszcze, żeby podbić białko i sos. On ma dość dużo cukru, ale w 100 gramach ma tylko 100 kilokalorii, a ja go nie użyję całego na pewno, więc po prostu do smaku. I jako przekąska jeszcze na dziś po treningu taki jogurt proteinowy albo taki mus, zobaczę w jakiej kolejności. Chciałem kupić w ogóle skyra albo jakiś jogurt naturalny, który ma większą ilość białka, ale nie było nic takiego, więc kupiłem takie proteinowe. No jest to półśrodek, nie? Jak możecie kupić naturalny jogurt, to kupcie naturalny, nie wiem, połączcie sobie go z owocami, z dżemem, będzie super. No i jeszcze owoce na przekąskę.
W Anglii znajdziemy tonę przetworzonego, tłustego i słodkiego jedzenia. Na półkach sklepowych jest mnóstwo śmieciowej żywności, ale z drugiej strony bez trudu odnajdziemy zdrowe i wartościowe posiłki, a nawet całe sklepy. Jakość oferowanego jedzenia na pewno nie może być wymówką.
Idealnie jakbym miał jeszcze więcej przypraw, czarnuszkę i awokado na środku, żeby jeszcze uzupełnić zdrowe tłuszcze, no ale...
Mają tu wszystko, czego potrzeba, żeby jeść zdrowo i żyć zdrowo.
Taki posiłek miał 591 kilokalorii, 56 gramów białka, 13 gramów tłuszczu i 61 gramów węglowodanów. Także bardzo spoko, smaczny, szybki, sycący i dużo białka. Jest 20:30, ja już kończę dzisiaj mój dzień żywieniowy i lekkie podsumowanie. Jadłem intuicyjnie, ale postanowiłem wpisać wszystko, co zjadłem do Fitatu. I zobaczcie, wyszło mi, że zjadłem około 2,5 tysiąca kilokalorii, z czego 28% białka oraz tłuszczu i 43% węglowodanów. Nie dobiłem węglowodanów, bo raczej trzymam się w okolicach 50% i przesadziłem z białkiem. Ale kalorie się zgadzają, o czym Wam zaraz powiem. Więc ten błąd między tymi węglowodanami i białkiem nie ma żadnego znaczenia. Tak właśnie wygląda dieta. Jak dzisiaj mam świadomość, że nie dobiłem węglowodanów i przesadziłem z białkiem, to jutro mogę to naprawić. Raczej większym problemem dzisiaj było to, że dostarczałem słabej jakości kwasy tłuszczowe oraz jednak zbyt mało warzyw, chociaż jestem nasycony na koniec dnia, także powiedzmy, że było ok. To jest jednak jedzenie na wyjeździe, to są ograniczone warunki. Właśnie, a jak z tymi kaloriami? Ja dzisiaj spaliłem 1238 kilokalorii. Przed chwilą wróciłem z basenu, z siłowni, byłem też na spacerze jeszcze w sklepie. Zobaczcie, kupiłem jeszcze takie płatki na sam koniec, więc jeszcze sobie zjem. Dojadłem też drugą porcję tego obiadu, który gotowałem. Zjadłem jogurt oraz borówki. A jeżeli chodzi o tą aktywność, to łącznie przepaliłem dzisiaj 3000-3100 kilokalorii, więc jestem na deficycie i o to chodziło. W tym miesiącu jestem na deficycie, bo jadę na wakacje niedługo. Więc puenta jest taka, że da się jeść intuicyjnie, trzeba tylko poznać swój organizm i posiąść podstawową wiedzę żywieniową. Pamiętajcie, optymalnie, a nie perfekcyjnie.
W kwestii diety nie bądźmy dla siebie zbyt surowi, ale miejmy świadomość, że kalorie wciąż się liczą i miejmy je z tyłu głowy, komponując posiłki wedle zasady 80% zdrowia i 20% przyjemności. Naszym celem na wyjazdach nie jest odchudzanie. Celem jest utrzymanie masy ciała, czyli powinniśmy żywić się w granicach zapotrzebowania energetycznego.
Nie dość, że mają tutaj menu po polsku, to jeszcze opcję posiłków poniżej na przykład 400 kilokalorii. Ale za dużo tych opcji nie ma. Zobaczmy, co tu jest. Jeszcze oferta śniadaniowa. No typowo angielskie. What? Pani mi powiedziała, że aktualnie nie ma żadnego kubka z Manchesterem i że będzie w piątek, ale ja w piątek już wyjeżdżam. Przed 10 muszę tu przyjść i może będą. Podnieciłem się. Udało się. Wczoraj mówiłem wam, że przesadziłem z tłuszczem, z niezdrowymi tłuszczami i dostarczyłem za mało węglowodanów, a dzisiaj <laughs> przyjąłem takie śniadanie. I co z takim faktem zrobić, albo jaką lekcję tutaj wyciągniemy. W takich sytuacjach musimy dokonać wyboru, czy ma być w 100% zdrowo, czy może chciałem zjeść angielskie śniadanie i czerpać z tego wyjazdu. Padło na to drugie, więc dostarczyłem jeszcze więcej tłuszczów, sodu, kalorii. I co z tym mogę zrobić dzisiaj? Mam wpływ na to, jak będzie wyglądała reszta dnia. Więc na obiad coś śródziemnomorskiego. Warzywa, zdrowe tłuszcze, dobre białko, błonnik, witaminy, składniki mineralne i jakoś się to zrównoważy. W temacie jedzenia na wakacjach trzeba sobie zadać bardzo wiele pytań, bo jak zawsze to zależy. To jest dla mnie ważny wyjazd. Spełniam marzenia i to nie do końca swoje, a 13-14-letniego Marcina, który marzył i który nigdy nie spodziewał się, że przyjedzie na stadion zobaczyć mecz swojej ulubionej drużyny. Naprawdę, o ile teraz od kilku lat to jest w zasięgu ręki, to jak byłem młodszy, to nie wierzyłem, że kiedykolwiek się to uda. A dzisiaj być może się uda, znaczy najprawdopodobniej.
Nie będę miał czasu już iść do restauracji, więc kupiłem po prostu gotowe jedzenie, żeby nie było, że sam coś przygotowuję, bo miałem tak nie robić. I co sobie kupiłem? Tak jak mówiłem, więcej warzyw, zdrowe tłuszcze, śródziemnomorski posiłek. To ma 350 kalorii, kilokalorii, kurczaczek, batacik, dużo kolorów, o to chodziło. I jeszcze, żeby uzupełnić węglowodany, owoce. Do tego zjem ten mus, który wczoraj kupiłem i zobaczcie. Białko w sam raz, może dzisiaj trochę za mało, ale wczoraj przesadziłem, więc będzie git. Tutaj dość dużo węglowodanów, pewnie wypiję jeszcze jakieś piwo bezalkoholowe, może dwa, jeżeli znajdę, bo to jest ciężko znaleźć, na meczu albo przed meczem, więc węglowodany się uzupełnią i może ten tłuszcz będzie trochę przesadzony, ale powiedzmy, że wszystko się zrównoważy i kalorie też się będą zgadzały. I jeżeli byłbym tu jeszcze tydzień, to żywiłbym się w ten sam sposób, może trochę więcej bym gotował, żeby zaoszczędzić pieniądze, ale tak by to wyglądało. Da się? Da się. Lecę na mecz.
I to koniec tej pięknej przygody, czas wracać do domu, chociaż jestem w tramwaju na lotnisko sam i coś mi nie gra. Ale nic, jadę. Trzymajcie się dobrze, zostaw łapkę w górę, komentarz, łap zajawki, spełniaj marzenia. Do zobaczenia.